Uciążliwy problem już wkrótce pozostanie tylko wspomnieniem. Pan Stanisław mieszka przy stawie Kalina od 60 lat. Spotkanie z wykonawcami projektu i przedstawicielami Urzędu Miejskiego obudziło nowe nadzieje.
Jeszcze pamiętam kiedyś inny prezydent tego miasta, te 30 lat temu też budował ekran i tak dalej. Myśmy mieli nadzieję, że już wszystko będzie dobrze. Później za następnego prezydenta, no już była firma, pięknie nam pokazywali wszystko i tak dalej. No też to nie wyszło, też to upadło. I ja myślę, że teraz ta firma, która jest, no to oni tu ruszyli całą parą i mam nadzieję, że dla nas mieszkańców będzie lepiej, a ja jako ten, który już ma tam ileś lat, dożyję tego momentu, że tak jak tutaj ktoś z tych wykonawców mówił, że będę pływał kajakiem, a mam taki kajak.
Największym problemem tego miejsca jest mocno odczuwalny zapach związków chemicznych fenoli. Najgorzej ma być latem. Firma wykonująca zadanie prowadzi jednak nieustanne pomiary dopuszczalnych stężeń.
My też chcemy chronić te osoby, które są w bezpośrednim kontakcie z tym zanieczyszczeniem. Więc my cały czas dlatego prowadzimy ten monitoring i zapisujemy wszystkie uzyskane wyniki, gdzie potem analizujemy. Oczywiście jeżeli będziemy mieć podwyższone limity stężeń zanieczyszczeń w powietrzu, oczywiście przerwiemy wtedy pracę i automatycznie zgłosimy tutaj do nadzoru i do miasta, że taka sytuacja miała miejsce i następnie wprowadzimy jakieś zastępcze technologie bądź zabezpieczenia.
To trudny, ale też bardzo ważny projekt, który zdaniem prezydenta musi odbywać się pod nadzorem mieszkańców.
Z racji tego, że przechodzimy z etapu projektowania na etap budowlany, tych spotkań też musi być kilka. Pewien etap rozpoczął się na początku kwietnia, kiedy zaczęła być budowana szczelina oddzielająca hałdę od stawu. Dzisiaj mówimy o technologii, która za 2-3 tygodnie pojawi się na stawie Kalina i mieszkańcy powinni dzisiaj już przywyknąć do tego, że takie słowa jak refuler, jak desorpcja czy pryzmy będą w normalnym użytkowaniu, ale oznacza to tak naprawdę proces do przodu.
Każdy kolejny etap prac przybliża miasto do zrealizowania celu. W przyszłym roku uciążliwości będą dużo lżejsze. A już w sierpniu 2023 roku nad stawem Kalina będzie można odetchnąć pełną piersią.